Proszę Państwa, Puchar Starosty Kępińskiego i pierwsze miejsce w 23. Ogólnopolskim Rodzinnym Rajdzie Samochodowym zdobywa załoga z numerem 18 Łukasz Sołtysik. 645 punktów. Zwyciężyli w trzech konkurencjach. Tutaj na przykład w koszu 15 sekund. Jest najlepszy wynik, między innymi. I to dało im właśnie to, między innymi pierwsze miejsce. Medale, Puchar Starosty oczywiście, medale dla każdego członka załogi. I proszę bardzo o wybór nagrody. To obok. Wybieramy nagrodę, proszę bardzo. Drugie miejsce i punktów niewiele mniej. 636, załoga z numerem 10, Beata Byszka. Brawo, proszę bardzo. I puchar burmistrza miasta gminy w Kępnie, pana Piotra Psikusa, gadżety, medale oczywiście i dyplom. Wybrana nagroda, tak? Proszę podpis, proszę złożyć pod swoim nazwiskiem. Numer załogi poszukać. Druga kartka jest, tak? I podpisać się proszę. Proszę Państwa, miejsce trzecie. Szukamy szybciutko. Miejsce trzecie jest. Nagroda jest wybrana. Zestaw uniwersalny Brauna i proszę o podpis złożyć tam. Miejsce trzecie. 588 punktów, proszę Państwa. Załoga z numerem 11. Sylwia Chwałka. Proszę bardzo. Puchar prezesa TKKF Przemysław w Kępnie za zajęcie trzeciego miejsca, dyplom i medale. Gratulujemy. Proszę, wybieramy nagrodę sobie i podpisujemy się to pod tym. Miejsce czwarte. Szukam, panie prezesie, miejsca czwartego. Tu jest. Miejsce czwarte. Punktów 587. Załoga z numerem 7. Biegańska Daria. Gratulacje i wybieramy nagrodę. Proszę wybór nagrody i podpis na liście. Miejsce piąte. Punktów 583. Załoga z numerem 14. Piotr Żonka z załogą.
Piąte miejsce, tak? Proszę wybierać. I podpis na liście. Miejsce szóste, punktów 566. Załoga z numerem 19. Marcin Dąbrowski. Szóste miejsce. Wybrana nagroda, tak? To jeszcze, ten licznik jeszcze proszę sobie wziąć tam do rowerka. Ten ma to małe pudełko jeszcze na końcu. O właśnie. To dla taty będzie. <laughs> Miejsce siódme. Załoga, a wybieramy, proszę bardzo.
Ja przekazuję swoją nagrodę załodze, która najwięcej ilość w rajdzie uczestniczyła. I
Ile razy, tak? Najwięcej razy. To nie wiem. To musimy policzyć. Czyli, no, ale to wybierz tą nagrodę, Marcin. Która to ma być nagroda? Odkurzacz, tak? To odkładamy na bok. Proszę go na bok odłożyć. My przeliczymy i tą nagrodę przekażemy załodze w terminie późniejszym, bo musimy po prostu sprawdzić w archiwach, kto ile razy najwięcej jechał, oczywiście z Państwa dzisiaj biorących udział. Ok? Dobra. Dziękuję bardzo Marcinowi za przekazanie honorowej nagrody. Miejsce, to było szóste, tak? Siódme miejsce. Punktów 560, załoga z numerem 17. Agnieszka Romaniszyn. Bardzo proszę, Pani Agnieszko. Wybieramy nagrodę i podpisujemy na liście się. Bardzo proszę. Toster, proszę bardzo. Toster, proszę się podpisać na liście. Miejsce ósme. Szukamy, jest miejsce ósme. Punktów 553. Załoga z numerem 6. Barbara Chwołka, załoga kobieca. Proszę bardzo. Prosimy bardzo. Załogę kobiecą. Idą, idą dziewczyny. Miejsce szóste. Gratulujemy. To, dobrze. I jeszcze mamy nagrodę dodatkową. To jest, momencik, jeszcze będzie nagroda dodatkowa dla pań. Momencik, momencik. Panie, panie poczekają. Proszę bardzo. O, teraz jest komplet. Gratuluję. Dziękujemy. Miejsce dziewiąte, szukamy szybciutko, jest 567 punktów, numer 20. Krupa Sławek, załoga. Proszę bardzo, panie Sławku. Szybciutko, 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 bo nas deszcz zastanie. Dziewczynki wybierają nagrodę, proszę bardzo, z tatą razem. Do wyboru, proszę bardzo. Walizki są jeszcze, tu jest aparat fotograficzny. Nikona. Dziewczynki. <laughs> Tata, pomóż dzieciom wybrać. Aparat fotograficzny jeszcze jest? Dla wszystkich będzie. Gratuluję, gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Podpisane jest? Podpisane jest. Miejsce 10, proszę Państwa, punktów 543. Z numerem 9 Emilia Nędzyńska załogą. Gratulujemy. I proszę bardzo, wybieramy nagrodę. Proszę bardzo, Emilka. Było miejsce 10. Wybieramy nagrodę. Tam są walizki jeszcze na dole dwie. Tu jest zestaw taki, siatka i rakietki. Tak, ten zestaw. Panie prezesie, proszę podać ten zestaw. O, i już będzie nagroda. I podpis proszę. Miejsce 11. Już jest. 537 punktów. Załoga z numerem 15. Stanciak Patryk. Proszę bardzo. Wybieramy nagrodę sobie, którą Państwo sobie życzycie. Walizka jest, tak? Dobrze. Gratulujemy. Miejsce 12. Szukamy szybciutko. 10, 10, 12 jest. Punktów 536. Z numerem 5. Jarek Kocajda. Brawo. Panie Jarku, wybieramy nagrodę. Czyli namiot. Gratuluję. Miejsce 13. 516 punktów, załoga z numerem 13. Marcin Dyrbach. Brawo. Wybieramy. Jest żelazko jeszcze turystyczne, jest toster, waga, suszarka, bo piłka. Żelazko. Gratulujemy. 14. miejsce, punktów 447, załoga z numerem 12. Barbara Wójcik. Brawo. Pani Basiu, wybieramy, proszę bardzo. Suszarka do włosów? Suszarka, brawo. Miejsce 15.
To było 14, tak? Teraz 15. Miejsce 15 jest. Z numerem czwartym, punktów 401. Pan Jankowski Adrian. Pan Adrian Jankowski, proszę bardzo, wybieramy jeszcze nagrody są dla Państwa. Jest toster, jest waga, jest piłka. Toster. Gratuluję. Proszę Państwa, z nami też był człowiek, który przejechał całą trasę na rowerze. Jest to pan Leszek Dąbrowski. Panie Leszku, prosimy do nas na scenę. Brawa za przejechanie całej trasy. Tu do nas prosimy, panie Leszku, do nas, do nas, do nas. 3,5 godziny jechał na rowerze i brał udział prawie we wszystkich konkurencjach, prawie we wszystkich. Była to klasyfikacja poza konkursem. Panie Leszku, prosimy bardzo. Pan naczelnik, pan Marcin Wiśniewski, wręczy panu nagrodę dla pana specjalną. Torba podróżna, wiem, że pan jeździ dużo, podróżuje i gratulujemy. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo panu, panie Leszku.
Jest oni tej piłki nie zabierają.
Proszę państwa, ja nie wiem, ale proszę samemu wybrać, kto jechał w załodze jako najmłodszy uczestnik. Wiecie, znacie się mniej więcej, wiecie kto ile ma lat. Kto był najmłodszy? Kto był najmłodszy? No to to jest, tak? Najmłodszy. To dawajcie tutaj z nim, dostaje piłę w nagrodę. Czyli proszę Państwa, nagroda w postaci odkurzacza trafia do pani Izabeli Orkowskiej, która po raz 23 uczestniczy, czyli od samego początku, 23 razy, tak jak ja, tylko ja organizuję, ona uczestniczy. <laughs>
Zwycięzcą został pan Wojciech Pacek. Bardzo prosimy. Trzy nagrody do wyboru, jedna oczywiście. Dziękujemy. Drugie miejsce pan Arkadiusz Kluska. Brawo. Dziękujemy. I trzecie miejsce pan Leszek Dąbrowski. Prosimy, koc akurat na dalekie wyjazdy rowerowe. Przyda się. No właśnie. <laughs> Wszystko się dobrze złożyło. Dziękujemy. I to by było wszystko.
Proszę Państwa, jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję mediom, dziękuję naszemu gościowi, panu Marcinowi Wiśniewskiemu za bycie razem z nami. Dziękuję, Mariusz, Tobie za przegrywanie, czyli zespół muzyczny Markus zaprasza także do korzystania z jego usług. My również. Kochani, jesteśmy zawsze z Wami. Będziemy zawsze robić robotę dla Was, dla społeczeństwa miasta gminy Kępno, dla ziemi kępińskiej, bo mamy to we krwi. Dziękuję Państwu bardzo za udział, za wszystko i do zobaczenia, mam nadzieję, za rok. Dziękuję uprzejmie, do usłyszenia. Krzysztof Dąbrowski. Do widzenia Państwu.